Rozdział jeden. Powrót do ziemi. Katarzyna, trzydziestopięcioletnia archeolożka, po latach wraca na wieś, gdzie spędziła dzieciństwo. Nie przyjeżdża jednak z sentymentu, prowadzi badania nad domniemaną średniowieczną osadą, o której opowiadały tylko podania ludowe. To dla niej projekt zawodowy, ale też ucieczka od miejskiego zgiełku i wypalenia. Wieś, którą znała, zmieniła się. Część domów odnowiona, część porzucona. Teren, na którym ma prowadzić wykopaliska, należy do Michała Rolnika, który samotnie wychowuje córkę, Zosię. Katarzyna spotyka go już pierwszego dnia. Ich rozmowa jest rzeczowa, ale nie pozbawiona napięcia. Michał, choć uprzejmy, wydaje się zdystansowany. Mimo to, coś w jego spojrzeniu przykuwa uwagę Katarzyny. Wieczorem rozpakowuje się w starej chacie udostępnionej przez gminę. Na stole rozkłada mapy, notatki, szkice. Wokół cisza, tylko śpiew świerszczy i szum wiatru w trawie. W tym spokoju czuje lekki niepokój, czy to miejsce naprawdę da jej wytchnienie. Czy nie obudzi czegoś, co przez lata próbowała zakopać głębiej niż jakiekolwiek znalezisko. Zanim zasypia, wychodzi jeszcze na ganek. Nad wsią rozciąga się mleczna wstęga drogi mlecznej. I wtedy po raz pierwszy od dawna czuje, że może być dokładnie tam, gdzie powinna. Rozdział dwie. Ziemia, która milczy. Poranek przychodzi z mgłą. Katarzyna wstaje wcześnie, zanim kogokolwiek widać na drodze. Pije kawę z termosu i rusza na pole, gdzie ma rozpocząć pierwsze prace. Ziemia jest wilgotna po nocnym deszczu, miękka, pachnąca. Na miejscu zastaje Michała. Przyjechał traktorem, żeby zaorać część pobliskiego pola, ale zsiada z pojazdu i podchodzi. Pani Katarzyno, coś się zmieniło w planie? Pyta, wskazując na wajd przez nią pale. Nie. Po prostu zaczynam wcześniej. Lubię pracować, gdy jest cicho, odpowiada, lekko zaskoczona jego obecnością. Michał kiwa głową. Wtedy ziemia najmniej się buntuje. Zosia, jego córka, przybiega chwilę później z bukiecikiem polnych kwiatów. Jest żywa, wesoła i od razu lgnie do Katarzyny. Czy tu będą skarby? Pyta z powagą dziecka, które spodziewa się czegoś między złotem a smokiem. Katarzyna uśmiecha się. Ziemia ma swoje sekrety. Czasem nie są złote, ale bywają ważniejsze niż wszystko inne.
Tego dnia prace idą powoli, ale Katarzyna czuje coś nowego: obecność ludzi, ciepło prostych gestów, uśmiechu dziecka, spojrzenia Michała, który raz czy dwa zerka w jej stronę, myśląc, że nie zauważy. Wieczorem siada nad notatnikiem i zaczyna szkicować pierwsze warstwy. Ręka prowadzi się lekko, jakby wreszcie wiedziała, co ma robić. A ziemia milczy. Ale to milczenie nie jest puste. To cisza, która czeka. Rozdział trzy. Ludzie mówią plotki, jak to plotki, nie potrzebują dowodów, wystarczy spojrzenie, wspólna chwila, zauważone światło późnym wieczorem. W sklepie wiejskim, gdzie Katarzyna robi zakupy, rozmowy cichną, gdy tylko przekracza próg. Kobiety odwracają głowy, mężczyźni udają, że są zajęci. Pani Nowakowa, stojąc przy lodówce z nabiałem, szepcze do sąsiadki, ona i Michał. Przecież on zaręczony. A ona. Taka z miasta. Tego dnia Michał przychodzi później niż zwykle. Pracuje z nią w milczeniu, unika spojrzeń. Zosia jest nieobecna, co dodatkowo potęguje dystans. Coś się stało? Pyta Katarzyna, nie wytrzymując ciszy. Lepiej, żebyśmy przez chwilę nie rzucali się w oczy, mówi Michał spokojnie, ale z napięciem w głosie. Czyli jednak ludzie mówią. Zawsze mówią. Tylko że teraz. Może mają powód. Katarzyna wraca wieczorem z poczuciem pustki. W chacie siada przy stole, obracając w dłoniach znalezisko fragment glinianej miski z rytym wzorem. Niby nic. A jednak czyjaś historia. W jej notatniku pojawia się nowe zdanie, zapisane na marginesie. Nie wszystko, co znajdowane w ziemi, musi być martwe. Rozdział cztery. Tajemnice z przeszłości. Ziemia po deszczu mięknie i odsłania więcej, niż zwykle chce. Katarzyna kopie ostrożnie, warstwa po warstwie, gdy trafia na coś nietypowego: małą, metalową szkatułkę, częściowo skorodowaną, schowaną wśród fundamentów dawnej piwniczki. Jej dłonie drżą, gdy delikatnie otwiera wieko. W środku zasuszone kwiaty, pierścień z wygrawerowanym napisem Zawsze ty M K i pożółkły list. Znamienne inicjały. Maria Kalinowska, jej babcia. Wraca do chaty i siada przy stole. Czyta list powoli, z napięciem, jakby słuchała głosu z przeszłości. To wyznanie miłości, pełne tęsknoty, podpisane Leon.
Leon Cieślak. Dziadek Michała. Serce Katarzyny bije głośniej. Legenda rodzinna o zakazanej miłości była prawdziwa nie tylko opowieścią przy kominku. Ich dziadkowie byli zakochani. Tylko że wtedy nie mogli być razem. Oskarżenia o zdradę, polityczne uprzedzenia, podziały społeczne, wszystko to ich rozdzieliło. Wieczorem wychodzi do lasu. Spotyka Michała przy starym wiatraku. Wiem, co znalazłaś, mówi cicho. Dlaczego nikt nigdy o tym nie mówił? Bo ta historia była zbyt trudna, by ją unieść. Stoją w milczeniu. Czas przestaje płynąć. Katarzyna trzyma pierścień w dłoni. Michał patrzy jej w oczy z czymś więcej niż tylko zrozumieniem. Może ta przeszłość nie jest tylko ruiną. Może jest fundamentem czegoś nowego. Rozdział pięć. Ogień w sercu tamtego wieczoru. Niebo nad wsią było czyste, a gwiazdy zdawały się wisieć tuż nad głowami. Katarzyna siedziała przy ognisku za swoją chatą. Ciepło ognia koiło napięcie dnia, ale w środku czuła niepokój. Serca nie da się tak łatwo zakopać. Nagle usłyszała kroki. Michał. Bez słowa usiadł obok. W rękach trzymał dwa kubki herbatę ziołową, jaką Zosia zawsze przynosiła ze swojego ogrodu. Nie wiedziałem, czy jeszcze mnie chcesz widzieć, powiedział cicho. Chciałam, ale nie wiedziałam, czy ty chcesz. Przez chwilę pili w ciszy. Ogień trzaskał, gwiazdy migotały. Słowa nie były potrzebne. Ich dłonie przypadkiem się dotknęły. Nie cofnęli ich. Od kiedy przyjechałaś, nie mogę spać spokojnie, powiedział Michał. Ale pierwszy raz od dawna nie boję się marzyć. Katarzyna spojrzała na niego. W jego oczach nie było już chłodu. Była czułość, była decyzja. Ich usta spotkały się ostrożnie, niepewnie. Pocałunek był jak powrót do czegoś znanego, choć nigdy wcześniej nie przeżytego. Czuła, że nic już nie będzie takie samo. Noc była cicha. Nad wsią unosiła się mgła, ale w ich sercach płonął ogień. Niewidoczny dla świata, ale prawdziwy. Rozdział sześć. Zakazana bliskość. Kolejne dni przyniosły coś, czego Katarzyna się nie spodziewała: czułość. Michał przychodził częściej. Zosia traktowała ją jak kogoś bliskiego. Świat wydawał się nagle prostszy. Ale tylko do czasu. W sobotnie popołudnie, pod sklepem, usłyszała nazwisko. Kalinówna.
Kobieta o zimnym spojrzeniu i zaciśniętych ustach. Zaręczona z Michałem. Córka właściciela gospodarstw, które graniczyły z jego ziemią. Tego samego wieczoru Michał przyszedł, jak zwykle, ale był inny. Milczący. Nerwowy. Katarzyna nie wytrzymała. Jesteś z kimś, Michał? Nie odpowiedział od razu. W końcu kiwnął głową. To było wygodne. Logiczne. Po śmierci Zosi mamy. Wszyscy mówili, że tak będzie lepiej. Że dziecko potrzebuje stabilności. A ja nie miałem siły walczyć. A teraz? Teraz. Nie chcę już udawać. A ona? Zapytała Katarzyna. Wie, że coś się zmieniło. Ale nie wie co. Katarzyna odwróciła się. Serce miała ciężkie. Było w niej uczucie silne, prawdziwe, ale też lęk, że stanie się powodem cudzego cierpienia. A tego nigdy nie chciała. Nie będę tą drugą, Michał. Albo jesteśmy, albo nas nie ma. Michał wziął jej dłoń, położył na swojej piersi. Nie mam już nic do ukrycia. Ale boję się, że stracę wszystko. I ciebie też. Więc zdecyduj. Następnego dnia dowiedziała się, że zerwał zaręczyny. Ale wieś zaczęła szeptać głośniej niż kiedykolwiek. Rozdział siedem. Przeszłość wraca w bibliotece gminnej. Katarzyna odnalazła coś więcej niż książki, odnalazła człowieka, który pamiętał. Pani Ewa, starsza bibliotekarka, podała jej nazwisko – Cecylia Grzelak. Dziewięćdziesięcioletnia staruszka, która pamiętała więcej, niż chciała mówić. Dom Cecylii stał na końcu wsi, otoczony zdziczałym sądem. Katarzyna zapukała. Drzwi otworzyły się powoli. Czekałam na ciebie, powiedziała kobieta, patrząc jej prosto w oczy. Wewnątrz pachniało lawendą i kurzem. Cecylia podała jej pudełko pełne starych zdjęć. Na jednym z nich młoda kobieta i mężczyzna w wojskowym mundurze. Maria i Leon. Byli zakochani, ale nie było im dane być razem, powiedziała Cecylia. On był z rodziny, którą wieś oskarżyła o zdradę. Bez dowodów. A jej ojciec nie pozwolił na ślub. Maria wyszła za innego. Ale pierścień, który od niego dostała, nosiła do końca życia na łańcuszku. Katarzyna milczała. W rękach trzymała zdjęcie, jakby mogła przywrócić czas.
Ludzie nie zapomnieli, Katarzyno. Ale nie zapomnieli też tego, co zniszczyli. Dlatego boją się ciebie i Michała. Bo widzą w was to, co zniszczyli w tamtych dwojgu. Wróciła do chaty po zmroku. Wiatr poruszał gałęziami, jakby szeptał starą pieśń. Zrozumiała wtedy, że to nie tylko historia. To cykl, który musi zostać przerwany. Przeszłość wróciła nie po to, by straszyć, ale po to, by wreszcie zostać opowiedziana do końca. Rozdział osiem. Cisza przed burzą. Dzień zaczął się spokojnie. Katarzyna właśnie mierzyła pozycję nowo odkrytego fragmentu murów, gdy usłyszała przerażony krzyk. Dziecięcy. Znajomy. Zosia. Bez zastanowienia rzuciła narzędzia i pobiegła w stronę strumyka, gdzie dziewczynka często się bawiła. Znalazła ją w zagłębieniu terenu, z nogą uwięzioną pod kamieniem. Była zakrwawiona i zapłakana. Już jestem, Zosiu. Zaraz cię stąd wyciągniemy, mówiła Katarzyna, drżąc ze strachu, ale zachowując spokój dla dziewczynki. Zadzwoniła po Michała i karetkę. Michał przyjechał pierwszy, blady jak ściana. Wziął córkę na ręce, nie mówiąc ani słowa. Katarzyna czuła się jak zawieszona w czasie. Miała wrażenie, że to chwila, która może wszystko zmienić. W szpitalu lekarze uspokoili ich, to tylko stłuczenie i lekka infekcja. Ale emocje nie opadły. Gdyby nie ty. Zaczął Michał, ale zamilkł. To nie o mnie chodzi, odpowiedziała. Tylko o Zosię. I o to, że jesteśmy teraz razem w tym wszystkim. Wieczorem wrócili do wsi. Plotki, które do tej pory ją krzywdziły, zamilkły. Dzieci na podwórku pozdrowiły ją z uśmiechem. Ewa z biblioteki powiedziała tylko jedno: czasem serce jest mądrzejsze niż języki ludzi. Tego wieczoru Michał pojawił się w jej chacie. Zosia spała już spokojnie w domu. Usiadł naprzeciwko niej, cichy i obecny. Zerwałem zaręczyny. Obiecałem sobie, że więcej nie będę się bał. A ludzie? Niech mówią. Ja wiem, czego chcę. I Katarzyna po raz pierwszy poczuła, że choć burza wciąż się zbliża, oni mogą ją razem przeczekać. Rozdział dziewięć. Decyzja. Wszystko wskazywało na to, że powinni być razem. Zosia ich kochała. Michał zrobił krok.
Wieś powoli milknęła. A jednak Katarzyna czuła ciężar, jakby coś wewnątrz niej nie pozwalało uwierzyć, że może być szczęśliwa bez konsekwencji. Każdego ranka budziła się z myślą, a jeśli to wszystko zawali się na ich głowy? Wieczorem, gdy Michał przyniósł jej bukiet z ogrodu Zosi, Katarzyna nie wytrzymała. Może nie powinnam tu być, powiedziała cicho. Dlaczego? Bo ludzie plotkują. Bo może ranię. Ciebie. Ją. Tę wieś. Michał usiadł przy niej. Nie zaprzeczał. Patrzył długo, aż w końcu powiedział: jeśli odejdziesz, nie powiem słowa. Ale ja. Ja zostanę z tym miejscem pustym. Jeszcze tej samej nocy Katarzyna spakowała walizkę. Włożyła do niej wszystko, oprócz medalionu Marii i pierścienia Leona. Te zostawiła na stole, obok krótkiej notatki. Czasem trzeba odejść, żeby zrozumieć, gdzie się naprawdę należy. Rano wyszła z chaty cicho, bez pożegnania. Tylko wiatrak szumiał na wzgórzu jak zawsze. Wsiadła do autobusu i spojrzała przez szybę. W duszy czuła dziwną ulgę pomdrugeszaną z bólem. Nie wiedziała jeszcze, że to nie koniec. Tylko przerwa. Potrzebna, by coś mogło się urodzić na nowo. Rozdział dziesiąty. Pożegnanie. Wieś budziła się do życia bez niej. Katarzyna odjechała o świcie, nie zostawiając po sobie nic. Oprócz pustki, którą poczuli nie tylko Michał i Zosia. W bibliotece Ewa złożyła jej notatki. Sołtys, zaskakująco, wspomniał, że szkoda, bo ludzie zaczynali ją doceniać. A dzieci dzieci pytały Zosię, kiedy wróci pani od wykopalisk. Zosia narysowała trzy osoby. Trzy serca połączone nitkami. W podpisie napisała: moja rodzina. Michał nie zdołał tego przeczytać bez ściśnięcia gardła. Tymczasem w Warszawie Katarzyna próbowała wrócić do dawnego rytmu. Praca, raporty, zespół badawczy. Ale coś było nie tak. Nawet kawa smakowała inaczej. W jej mieszkaniu panowała cisza, która nie koiła, a przygniatała. Pewnego dnia, gdy wróciła do domu, pod drzwiami czekała paczka. Nie było nadawcy. W środku medalion, który zostawiła, a obok niego zdjęcie Zosi z uśmiechem i krótką wiadomość napisaną przez dziecko. Tęsknię. Tata też. Przyjedź, zanim przestaniemy patrzeć na drogę.
Serce Katarzyny zabiło mocniej. Wieś zaczęła ją żegnać nie wtedy, gdy wyjechała, ale wtedy, gdy zaczęła za nią tęsknić. Rozdział jedenaście. Co zostaje w ziemi. Kilka tygodni później Katarzyna wróciła na wieś. Niby tylko po rzeczy, które zostawiła w chacie, ale oboje wiedzieli, że to nie była cała prawda. Chatka stała tak, jak ją zostawiła. Cisza była ta sama, ale jej serce nie biło już w lęku. Weszła do środka, odłożyła torbę i poszła jeszcze raz na pole. Nie z obowiązku. Z potrzeby. Schodząc do jednego z ostatnich niezbadanych wykopów, coś przykuło jej uwagę. Niewielka wnęka w ścianie piwniczki, zamurowana niedbale. Po krótkim oczyszczeniu znalazła w niej zardzewiałą puszkę. Wewnątrz paczka listów. Zostawił je Leon dla Marii. Nigdy ich nie przeczytała. Nikt nigdy nie wiedział, że istnieją. A teraz były tu, czekające, aż ktoś odważy się je otworzyć. Katarzyna usiadła na ziemi. Czytała powoli. Słowa były proste, czasem niezgrabne, ale pełne miłości. Leon pisał o tęsknocie, o wierze, że miłość przetrwa wszystko, nawet milczenie. W jednym z listów napisał: Jeśli miłość jest prawdą, to przetrwa nawet głuche milczenie ziemi. Z oczu Katarzyny popłynęły łzy. Nie z żalu. Z ulgi. Zrozumiała wtedy, że ich historia nie musi skończyć się tak jak tamta. Wróciła do chaty i napisała własny list. Krótki. Bez wielkich słów. Nie muszę cię prosić, żebyś przyszedł. Jeśli czujesz to samo, wiesz, gdzie mnie znaleźć. Zostawiła go na progu domu Michała. Nie zapukała. Potem znów czekała. Ale już nie z lękiem. Z nadzieją. Rozdział dwanaście. Nowy początek. Poranek był chłodny, ale czysty. Katarzyna siedziała na ganku chaty, trzymając w dłoniach kubek z herbatą i kartkę narysowaną przez Zosię. Trzy postacie. Troje uśmiechniętych ludzi. Podpis: Nasza rodzina. Nie wiedziała, czy Michał przeczytał jej list. Nie wiedziała, czy przyjdzie. Ale pierwszy raz od dawna czuła, że niezależnie od odpowiedzi postąpiła właściwie. W południe usłyszała kroki. Nie musiała się odwracać, by wiedzieć, kto to. Michał stanął obok niej, w rękach trzymał pudełko. Bez słów usiadł na progu. Czytałem, powiedział w końcu. I? I jestem tu, bo nie chcę, żebyś znów odchodziła. A ja znów zostać sam.
Wyjął z pudełka szkatułkę. W środku pierścionek, ten sam, który Leon kiedyś dał Marii. Może nie trzeba wszystkiego zostawiać w ziemi, powiedział cicho. Katarzyna uśmiechnęła się. Łzy w oczach nie były ze smutku. Położyła swoją dłoń na jego. Kilka miesięcy później, wiosną, Michał, Katarzyna i Zosia wspólnie sądzili jabłonie na skraju pola. Małe drzewka, nowe życie. Czy to już koniec? Zapytała Zosia. Nie odparła Katarzyna. To dopiero początek. Nasz.